Uwaga, na samym wstępie chciałem was poinformować, że dokładnie po tym odcinku, który jest 4-minutowy, prawie 5, a wiem, że nie lubicie krótkich filmów, to od razu was informuję, że po tym odcinku kilka godzin później pojawi się kolejny, długi tym razem, odcinek z horror mapy, więc zapraszam do oglądania i czekajcie na kolejny, żeby hejtów nie było. Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku.
Ebola.
Zagrajmy w Garry's Moda horror mapę. Czekaj, schowam moje delicje.
A u mnie pierwszy odcinek, który będzie gdzieś tam w tygodniu wrzucony.
Czekaj, poprawię swoją myszkę, dobra. Czytaj.
Witam nas, to jest Marian. Dobra. After Gordon Free Frog <laughs> escaped from the evil Combines Army in City 17.
No, go.
<laughs> Czekaj, 17. <laughs> City 17. Decided to go rock climbing, czyli co, wspinaliśmy się? Serio? But when he was rock climbing, he mysteriously fell down. Aha, spadliśmy w dół. And now he wakes up. Aha, i obudziliśmy się, spadliśmy w dół, zemdleliśmy i obudziliśmy się tutaj.
Aha, weź to.
A co to jest w ogóle?
Materac.
<laughs> Aha. Okej. Czemu tu zginął Gordon?
Ty.
Nie, to nie Gordon Free.
Ty idź pierwszy.
Gordon, to jest ten. Jak on się nazywał?
No idź, idź. G-man.
<laughs> Nie, dentysta!
Co? Pokaż. <laughs> Ja tu nie idę.
Ale ja idę.
Z dentystą mam złe wspomnienia.
Don't go further, or you will die badly.
Nie.
O, mamy... Aha, cześć. Ej, on tu chyba, to chyba nasz dentysta, ujawnił się wreszcie. <laughs>
O. Co to za lagi nagle?
Nie wiem, ale ja stoję po prostu w jakiś czymś i to mnie laguje. Dobra, właź tam.
Nie, ja nie chcę tego krzesła widzieć nawet na oczy.
Ale tu biało. Sądzę, że tu będzie screamer.
Sądzę, że zniszczyłem pudło, które miało nam pomóc tam wejść.
Chyba nie.
O.
Chodź.
Oh no. I gotta stop whoever's behind these evil human experiments.
Wiesz co? Nie chcę się obracać, jak on to powiedział.
Za nami nic nie ma.
Ej, ta czaszka się tu pojawiła.
Trudno, idź dalej. No.
Aha.
Oh
<laughs>
Fajny smok.
no. I have to fight this evil dragon.
To chyba w Paincie rysowane. To jest smok.
Evil drug.
Och, no, ale słyszysz tą ironię w głosie tego gościa? Och no, ten brak emocji.
No, <laughs> tak.
Och no, it's a dragon.
Bij smoka, a nie.
Headshoty mu walę.
Au. Au. Dobra, my go mamy na serio bić, czy mamy spaść w dół? To jest chyba walka z bossem.
<laughs> Chyba tak. Oj. O, wygraliśmy. Och. No. Czytaj. No, to jest ten niepowtarzalny moment.
Ja w to nie wierzę.
Człowieku, możesz się chwalić światu, że pokonałeś smoka.
Ta mapa trwała, nie wiem, minutę.
Czytaj.
Dziękuję za grę. Aktorzy głosowi Taco, protagonista, Iwan, jakiś tam man. Make sure to promote this map for a Kickstarter. <laughs> Aha, to jest sequel jakiś.
Bardzo dobry. Evil Dragon. Jaka muzyka.
Oh no, it's a dragon.
A więc komentujcie.
Mapę. <laughs> Nawet tego nie wrzucamy, bo się nie opłaca.
Ja to wrzucę.
Ej, nie, bo ale nie widziałeś, jak cię hejtują za krótkie odcinki?
Czekaj, bo coś mi się stało.
Nawet tego się nie opłaca wrzucać. To można wrzucać jako śmieszne momenty.
Nie wiem, co się stało.
Ja też.
<laughs> No to komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie.
Ano.
Gabe N, Gabe N, Gabe N. No. Gabe N, Gabe N, Gabe N. No. Gabe N, Gabe N, Gabe N. No. In addition, Gabe N at valvesoftware.com. Gabe N, Gabe N, Gabe N. No. Gabe N, Gabe N, Gabe.